Cześć, jestem Wafel, witam was znów w Deathloopie. Po ostatniej sytuacji mam dość tego winstreaka, jakby po prostu olejmy go. Czy tam przegram, czy tam wygram, ważne, żeby robić sobie bekę z ludzi, prawda? O, prawie dwa jeden trzy siedem. Ale czterysta dwadzieścia jest, patrzcie. Dobra, lecimy. Ach, jak dobrze jest się w końcu swobodnie poruszać. Przed chwilą robiłem odcinek z przechodzenia gry na cicho. Dobra, tu mina, żeby trudniej było mu jakkolwiek uciekać. Czekaj, co ja odwalam? Chłop jeszcze nie wyszedł, chłop jeszcze nie wyszedł. Jeszcze anteny nie ma, te tunele są jeszcze włączone. Zapomniałem, zapomniałem, że ja mogę wyjść wcześniej. Wyjść tu. Rozkładamy miny gdzie indziej. Dobra, jedno sobie rozstawię tu, żeby sobie nie przeszedł. Ewentualnie, nie wiem, może rzucić mina. To chyba jedyna opcja, żeby to jakkolwiek wysadzić. Tunelek Colta otworzył się za chwilę. A w czy chłop? Ale to znaczy, że można zrobić zabicie przez wślizg. Zabił? Zabite. Pum. <laughs> Ale akrobacje. Pum, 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 pum. Jestem w stanie go tak zabić w ogóle? Nie sądzę. Ty, a granatem ci jeszcze nigdy nie zabiłem, nie? Nie umarł. Tak, żeby na pewno zadziałało. Co? Nie udało się podczas wślizgu? Ej, może z wybuchami to nie działa. Nie ma to jak usłyszeć teleportację. Serio, wszyscy się teleportują. O, jeszcze chłop robi awanturę, świetnie. Nie, czekaj, to nie jest... Kurde. Nie zabijaj mnie, okej? On tam jest? Czekaj, tam, czyli... Jak on tam wszedł? Co? Charlie się awanturuje. On przeszedł przez moje miny tutaj? On ich nawet nie ruszył. Przeskoczył przez nie jakoś. On go snajpi. Gdzieś tu chłop jest. Tam w ogóle da się wejść? Słyszę podejrzane dźwięki. No, Colt? Jezu, jak wy go gubicie. Czy ty tu właśnie... Ale on ma obrażenia! Ui! A, on ma to! On ma Heritage Gun. Wolę jednak się odleczyć, niż tam raszować na niego. Tak, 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 dobry pomysł. Może po prostu... Pum. Nice. Myślisz, że to ci coś da? Uuu, co to za obrażenie? Co? Headshot to był jakiś? Co? Jakim cudem tak szybko? No dzień dobry. Pum, może teraz ja strzelę. Miny. Ale to moje.
Też mam niewidzialność. Jest tu gdzieś. Słyszę te niewidzialności.
Niech ktoś inny się To był. Też chcę się zabawić! Słyszysz to? Omija mnie cała zabawa.
Taki pewny jesteś tego? Kurde, zmień tą broń! Uff! Na styk! Co się dzieje? Halo? Ciemno. <laughs> Co się dzieje? Hmm, czy on tam właśnie biegał? Tak, on tam właśnie biegał. Pum.
Widzę cię.
Piu, piu. Leży. Lecimy po niego teraz. O! Dzień dobry! Pum. <laughs> Ups. Ej, gdzie ty... Poważnie? Gdzie on wle... <laughs> Próbował zrobić ze mną to samo, co ja z nim. No dobra. Następnym razem trzeba użyć pijawki. Czekam się zrespił w tunelach, czy jak? A nie, jest tu. Dzień dobry. Kuzynie. Dobra, tam umysła pijawka, walić to. Na hita? Alexis Subcia. Nie, pewnie się w to wali. Nie chce mi się biegać tam do innych miejsc. Jest startującym raczej, więc... A, nie, przecież nie tu wychodzi. Może się na to nabierze? Tam jest? Czekaj, on robi? On robi skany! Nie zbliżać się, nie zbliżać się. No nie wiem, no ja muszę mu dać spokój przecież, no chłopie. Ale strasznie się chłopcyka. Ale widać, że już przeszedł dalej gdzieś. Dobra, tędy wyszedł na pewno. Tu gdzieś jesteś? <laughs> Poważnie? Nie chcesz mnie, nie wiem, strzelać? Hop. Ło, trafił we mnie! A przeskok. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, że wszyscy biorą przeskok? Dobra, tam pal gumę. Nie chcę mi się z tobą bawić, nie? Nie no, w sumie chcę. Zrespił się tam gdzieś przy tunelach. Raczej nie w środku. Słyszałem, jak się respił. Kurde, on tyle biegał, że on powinien się tu gdzieś zrespić. Hej, pum! <laughs> <laughs> Dobra, pal gumę. Będę, ucie- będę uciekał, udawał, że nie wiem, boję się czy coś. Hej, prawie mnie zabiłeś, boję się ciebie, chodź tu. <laughs> No chodź tu, Jezu gościu. Przecież jak on teraz spadnie, to się cofnie do tuneli. Koniec. Pytanie, gdzie się zrespił. Jeżeli za daleko, to już po mnie. Jeżeli wystarczająco blisko, to już po nim. Chyba zrespił się w tunelach. Ups. <laughs> Ale z nich wyszedł! Ty, ty jesteś Fivehead! Czy ty jesteś mądry gościu, naprawdę. Super. Ty, no znowu na tej mapie jest ciemno. Okej. Jedną tabliczkę już znam. Hej. Nie no, nie będę cię teraz zabijał. Uuu, Heritage Gun. Znowu. A może to jest ten sam gość? <laughs> Znowu niewidzialność, znowu Heritage Gun. Może to jest to samo. <laughs> Idealnie trafiłeś, mordo. Gdzie ty jesteś? Nade mną? To niebezpieczne dosyć. A, tu umarłeś, dobra. Hej. Nie no, nie będę cię teraz zabijał. Przecież ty się cofniesz. <laughs> Nie ma co zrobić. Jesteś oznaczony.
Widzę cię.
Teraz będę wiedzieć, że tu jesteś. I cię polować. Nie dziękuj. Dobra, wezmę się tu jakoś odleczę, czy coś. Siema. Grasz ciągle w ten sam sposób i dziwisz się, że cię znajduję? Gra cztery. Nie kojarzę niku, czyli pewnie to nie ten. Pięć inwazji z rzędu. Ja nawet się jakoś bardzo nie staram. A i tak zaraz stracę jakoś głupio ten winstreak. Ja wam to mówię. Coraz bliżej setki. pięćdziesiąt dziewięć. Powoli do przodu. Zgaduję, że jakoś tak przy sześćdziesiątym od... Nie no, pięćdziesiątym. Myślę, że odcinku byśmy to wbili. Czekaj, jak to jest trzydziesty piąty, to zostało piętnaście odcinków, czyli siedem czy osiem z Juliany, czyli to musiałbym pięć tysięcy w jednym odcinku robić. Och, nie, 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 nie. To sześćdziesiąt. Przy sześćdziesiątym odcinku gdzieś by to było. sześćdziesiątym, siedemdziesiątym, coś takiego. Chyba że potem zupełnie zrezygnuję z Colta i będzie tylko Juliana, bo jakby... Mm, nie mam co z nim robić. Ta echolokacja coś mało się przydaje. Ja zazwyczaj słyszę ludzi, jak są blisko. No i widzę te niewidzialności, ale czasami odrobinę. <laughs> Właśnie na, na Reddicie post jakiegoś gościa, który się wkurzał, że no tam pętlę robiłem przez, nie wiem, nie wiem czy dobrze zrozumiałem, ale on chyba napisał, że z pętlą coś się staram, starał przez trzy godziny, potem rozkładał, wiecie, mnóstwo wieżyczek i tak dalej i rozwaliła go jakaś Juliana, w Abdam w nocy rozwaliła go Juliana na niewidzialności. No i mówi, no dobra, no pierwsze parę inwazji było spoko, ale wyłączyłem. <laughs> Um, cóż, jeżeli jego gierki wyglądały tak jak te teraz, to nie dziwię mu się. Ale serio, wystarczy po prostu trochę poćwiczyć. Trochę poogarniać gierkę i tyle. Pograć jako jedna i druga postać, bo jakby znając swojego przeciwnika jesteś w stanie lepiej z nim walczyć. Więc no warto grać obiema postaciami. Dobra, czekaj, co to jest? To jest Wenji, czyli on respi się tam. Ruszysz się?
Widzę cię.
Może pobiegaj trochę, niewidzialność. Mm. No, biegnie tam, biegnie. A, jaki spryciula. Będę mu swoimi tymi powiadomieniami. Widzę cię. Tak, uciekaj, uciekaj. Mhm. Bu? <laughs> Oj, chyba trochę się boi, chłop. Jezu Chryste, myślisz, że jesteś niewidoczny. Serio? W sensie jakby, no... Utrudniasz sprawę, ale... Gdzie ty? Czekaj, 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 czekaj. Teraz cię nie widzę. Teraz cię widzę! Dobra, i pewnie zrespi się przy tunelach, nie? Czemu tak bardzo zależy ci na tamtym miejscu, co? Pum!
Jutro o tej samej porze, kapitanie.
Jeszcze raz? Wyjdź z tunelików, wyjdź. Pewnie się tam zrespi w środku, nie? Nie chcę mi się z tobą bawić, wiesz? Naprawdę, ty będziesz siedział w tym miejscu tak długo. Nie wiem, on ma chyba coś fabularnego tutaj. Masakra jakaś. Sprawa wygląda w następujący sposób. Um, co? Jak to niewystarczająca moc? A rzeczywiście. Niewidzialność, pięknie. Zmieniamy broń. To ma pijawkę. Pal gumę, gościu. Myślisz, że to ci coś da? Nie do końca, umarł. Ty, ale ten gaz, jeżeli masz na pistolecie pijawkę, to ten gaz również ci wysysa to. Także to jest bardzo dobre pod wysysanie, jeżeli ktoś stoi w miejscu. Na przykład próbuje snajpić. Dajcie kogoś trudnego, no... Chcę ostatnią rozgrywkę zrobić tutaj teraz. O, znowu będą czarne skały. Ej, w końcu to Black Reef. <laughs> Ale ten żart był suchy. Dlaczego mi tu czasami coś wybucha, tak randomowo po prostu, jak się respie? Dobra, tu jedno, tu drugie, tu trzecie. Może mieć chłop mały problem. Tu czwarte, mało kto tędy wchodzi, ale... Czekaj, chłopa jeszcze nie ma. Okej, to ja może gdzieś... Teraz już jest. Aha, on strzela przez drzwi. Jest prosta sprawa dosyć. Chłopie! Lag.
Tęskniłeś?
Dobra, sprawa jest prosta.
Dobra. No! Dlaczego nie zrespił się w tamtym miejscu? I nie ogarniam, co się dzieje. Bo jakby umarłem i... A bo inwazja jeszcze się nie zaczęła, tak właściwie. Przecież on nie wyszedł z tuneli. <laughs> Zaliczyło to jako laga. Gra nie ogarnęła, co się stało. Ej, mam niby wygraną, ale jednak jednocześnie mam, że umarłem. sześć win streak. W sensie nie wygrałem, ale nie zaliczyła mi się przegrana. <laughs> To jest, to, to jest taktyka. Jak umierasz, to cofasz się po miejscach, gdzie byłeś. I kiedy już on cofnął się centralnie do drzwi, to jakby dalej już się nie cofnie. Czemu on się cofnął odrobinę do przodu? Nie, nie rozumiem. W sensie nie jestem salty ani nic, po prostu próbuję jakoś to zrozumieć. Może twórcy jakoś dodali jakąś mechanikę, że tak właściwie twoje miejsce spawnu się trochę randomizuje? Żeby właśnie nie było takich sytuacji? Albo stałem na jego spawn poincie i musiał go wywalić gdzieś obok. Tak właściwie od razu, jak on się zrespi, nawet jeżeli go nie widać, to jesteś w stanie już go zabić. Więc po prostu spamiłem w guzik skrytobójstwa, żeby go od razu załatwić. Aczkolwiek on się zrespił troszkę zbyt do przodu. No, nieważne. Tak czy siak, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia i siemka.